Cześć, witajcie, to jest kolejny Kwagrans. Dzisiaj gramy w This War of Mine, produkcję polską studia 11-bit Studios, która również, podobnie jak wczorajszy Far Cry 4, otrzymała u nas bardzo wysoką notę. No i również mnie przypadło w udziale ją wystawić. Bardzo wysoka nota wynika z tego, że ta gra jest no, naprawdę cholernie dobra. Mało w niej rzeczy, które nie udały się kompletnie, jakieś tam drobne potknięcia oczywiście się zawsze zdarzają, natomiast no, rdzeń rozgrywki oraz wszystko co wokół no, jest po prostu dla mnie przynajmniej niesamowicie dopracowane, niesamowicie obmyślane i bardzo mi się ta gra podoba pod względem mechaniki, także stąd ta wysoka ocena. Zresztą zapraszam do recenzji, która jest dosyć obszerna, jak na tak małą grę, gdzie bardzo dokładnie staram się opisać, z czego wynikały właśnie, z czego wynikał tak wysoki werdykt. No dobrze, ale przejdźmy do tego, co na ekranie. Kwagrans, czyli mniej więcej 15 minut z This War of Mine. No to nie jest dużo czasu, żeby pokazać zbyt wiele w tej grze, natomiast jak widzicie trwa właśnie 11 dzień mojego któregoś już z rzędu podejścia do tej gry, bo ona jest szalenie wciągająca i grałem już kilka razy. Mam w tej chwili pod swoją opieką czterech ludzi w kryjówce i no jak widać mamy generalnie rzecz biorąc sytuację całkiem niezłą, bo lodówka jest no pełna jak nigdy. Mamy mnóstwo jedzenia, mamy troszeczkę problemów z głodem, ale to zaraz się da bez problemu zaspokoić. Jeszcze przyszedł do nas Franco zrobić jakiś mały barter. Wymienimy może jakieś przedmioty, które są nam mniej potrzebne na coś, co faktycznie może się przydać, a mogą nam się przydać różnego rodzaju materiały, moi drodzy. O tym będziemy mówić już za chwilkę, bo przejdziemy do handlu. No tak, jeśli chodzi o moją obecną sytuację, to tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o jedzenie czy zdrowie moich bohaterów, to raczej nie ma z tym większego problemu. Są jakieś tam lekarstwa, mamy jakiś tam bandaż, więc doraźnie, gdyby ktoś miał problemy ze zdrowiem, możemy od razu sobie z tym jakoś spokojnie poradzić. Natomiast to, czego zdecydowanie brakuje u mnie, to drobiazgi, różnego rodzaju materiały, które, no właśnie, co ja robię, których nie powinienem oddawać, natomiast powinienem je jak najbardziej od Franka przejąć. On ma ich dużo i wymienimy ich bardzo dużo, ponieważ to jest bardzo pospolita rzecz występująca w This War of Mine w ilościach hurtowych. Wymienimy tak dużo, jak się da, na jak najmniej towarów z naszej strony. Możemy oddać sporo jedzenia, chociaż spójrzmy, może mamy coś, co mniej się przyda. Tytoń sobie zostawmy. Zioła też, lekarstwa też się przydadzą. Nie no, weźmy to jedzenie, dobrze, niech będzie. Chociaż Franco jeszcze nie jest usatysfakcjonowany, więc może zaproponujmy mu jeszcze troszeczkę tego, czyli części elektrycznych. Może chciałby Może chciałby bimber? Czemu nie? Jest bardzo zadowolony, więc możemy jeszcze spróbować coś ująć. Nie, no dobra, tego mamy sporo, także zgoda. I dzięki temu pozyskałem sporo materiałów, które no niewątpliwie w tej chwili są mi bardzo potrzebne. Może jeszcze wymienimy dwie sztuki puszkowanego żarcia za coś jeszcze. Co my tu mamy? Amunicja jak najbardziej zawsze w cenie. Paliwa nie potrzebujemy, bo już się dorobiłem siekiery, która pozwala na porąbanie różnego rodzaju mebli i pozyskanie z nich drewna oraz paliwa. Generalnie rzecz biorąc paliwa, czyli opału, no, w wersji angielskiej to było fuel. Coś, co pozwala zasilać kuchenkę, czy też piecyk, który ogrzewa naszą kryjówkę. Co jeszcze by nam się z tych rzeczy przydało? Szczerze mówiąc, wiecie co? Zawsze lubię wymieniać się za różne przedmioty i brać w zamian deski na przykład, ponieważ jak widzicie, one się tylko mieszczą dwie w slocie, zajmują dużo miejsca podczas szabrunku, kiedy wysyłamy kogoś na szaber. No szkoda po prostu miejsca w ekwipunku na tego typu rzeczy, więc wolę po prostu wziąć coś cenniejszego ze sobą, a później wymienić to ewentualnie u Franco za deski. Bohaterowie, jak widzicie, czwórka, każdy ma jakieś unikalne cechy. Bruno na przykład świetnie gotuje i kiedy gotujemy jako Bruno, zużywamy wtedy mniej z tych potrzebnych składników do przyrządzenia na przykład pysznego jedzenia dla wszystkich. Gdyby to na przykład robiła Arika, no to zdecydowanie więcej potrzebowałaby na przykład na ugotowanie tego samego w tej samej ilości potrzebowałaby na przykład znacznie więcej wody. Natomiast Arika no, skrada się po cichu, co jest niewątpliwie przydatne, kiedy przeszukujemy w nocy jakieś miejsca, pomieszczenia, w których no, najlepiej jest zachować ciszę, bo może być różnie. Marko dołączył do moich ludzi bodajże w 9. dniu. To strażak, który jest doskonałym przeszukiwaczem. No, ta cecha nie jest dla mnie do końca jasna. Czy sprawia to, że Marko ma znacznie bardziej pojemny ekwipunek podczas przeszukiwań, bo ma chyba aż 15 slotów, czy też może po prostu znajduje w tych przedmiotów więcej. Jakby nie było, wysyłam go na szaber praktycznie każdej nocy. Wcześniej rolę naczelnego szabrownika pełnił Roman, ale Roman, no cóż, ma tylko 10 slotów, więc w tej chwili daję mu jakieś inne obowiązki bardziej związane z utrzymaniem w dobrym stanie naszego, nazwijmy to, miru domowego. Przygotuję sobie dwie piły, ponieważ zaraz odwiedzimy lokację, w której mogą się przydać. No i zobaczymy, co się za kratami, które będziemy chcieli przepiłować, znajdzie, ale to swoją drogą za kilka minut, kiedy nadejdzie noc. Mam zamiar pokazać w tym kwagransie jeden dzień i jedną noc, jeden dzień i jedną noc. I chciałbym po prostu, żebyście zobaczyli zarówno jak wygląda rozgrywka tutaj, nazwijmy to w naszej bazie, jak i właśnie w nocy, kiedy przeszukujemy różne zakamarki miasta w poszukiwaniu różnych potrzebnych nam przedmiotów. Ta mechanika przy drugim podejściu, no cóż, ona już nie jest taka trudna w opanowaniu, to znaczy można się nauczyć wszystkich tych mechanizmów na pamięć i później sobie doskonale radzić, natomiast co jest fajne, to to, że za każdym razem gra nam generuje troszeczkę inny zestaw bohaterów, z pewnej puli oczywiście dobieranych, bo ich nie jest nieskończenie wiele. No i za każdym razem różnie też się rozkładają miejscówki w mieście, no i za każdym razem możemy też trafić na różne losowe wydarzenia. To wszystko sprawia, że do This War of Mine można podejść wiele razy. Zresztą nie jest tak, że wojna tutaj trwa zawsze tak samo długo. Wojna często trwa różnie. Pierwsze podejście było chyba 40 dni. Natomiast no, przy drugim podejściu miałem chyba około 30, około 30, tak. Radio się bardzo przydaje, kiedy chcemy się dowiedzieć, co na przykład jest teraz w cenie i czym warto handlować, żeby wymienić za jak najbardziej cenne przedmioty. Wygląda na to, że przydałoby się, abyśmy mogli sobie robić papierosy ze znalezionego tytoniu, czy też z ziół, które znajdziemy gdzieś tam w mieście, więc myślę, że powinniśmy czym prędzej zbudować sobie miejsce, w którym byśmy mogli właśnie skręcać fajki. Takim, że tak powiem, takim żargonem palaczy. No i dzięki temu, kiedy będziemy mieli papierosy, no nasi, o już nie zdążyłem, nasi podopieczni będą mogli albo je wypalić i czuć się dzięki temu lepiej, albo sprzedać. No dobrze, to tak zróbmy jak mówiłem. Marko pójdzie szukać zapasów. Wszyscy są właściwie w dobrej kondycji. Może Bruno powinien odpocząć. Niech w nocy pilnuje naszego dobytku Roman, a Rika też niech sobie odpocznie, w razie czego Roman wszystkich obudzi, będą w stanie się obronić, bo mają sporo broni. No i tak, na dzień dobry może zniszczony blok, czyli to miejsce, w którym przydadzą nam się dwie piły, które przygotowałem dzisiaj za dnia. Nic nie musimy ze sobą brać, bo jest to miejsce zupełnie opuszczone, bezpieczne, także nie spodziewam się, żeby tutaj coś złego się działo, więc nie muszę się nawet specjalnie jakoś czaić, skradać i tak dalej. Śmiało wchodzimy do środka i rozejrzyjmy się, czy tutaj coś przegapiłem. Tak, coś tutaj było zostawione. Zobaczmy, co Marko znajdzie.
O właśnie, przyda się zawsze tytoń domowej roboty, skręty też, kawa. Również może przyjść taki moment, że będzie cenną walutą. Ja tej kawy zawsze, jeśli nie mamy wśród swoich podopiecznych osób, które nałogowo piją kawę, no to wtedy super, bo ta kawa jest po prostu oszczędzana i jest ona, może przyjść moment taki, że będzie ona bardzo cenną walutą. No i mamy tutaj kraty. Kraty to jedno... Ojej, nie wziąłem piły. <laughs> Kraty to jedno z wielu... Kraty to jedna z wielu rzeczy, które mogą stanąć nam na drodze właśnie do różnego rodzaju przedmiotów podczas poszukiwań nocnych. No, nie mogę po prostu <laughs> w to uwierzyć. Przecież cały czas o tym gadałem, a później kliknąłem tak bezwiednie ten przycisk. No nic, nie mamy tu już więcej co szukać, więc możemy wracać. Niewiele dzisiaj znaleźliśmy, może następnym razem się nam bardziej poszczęści. Kraty to jedna tylko z wielu różnych przeszkód, które stają nam na drodze podczas poszukiwań. Możemy również potrzebować łopaty, tudzież szpadla, który przydaje się, kiedy trzeba coś odgruzować. Może się również nam przydać wytrych albo łom. No trochę tego jest. I wierzcie mi, naprawdę nawet na 40 dni wojny za pierwszym razem zostało mi jeszcze mnóstwo lokacji, które no ledwo co liznąłem. Mamy taki procentowy wskaźnik tego, ile nam jeszcze zostało do znalezienia, więc no, były takie miejsca, gdzie zaledwie kilka procent rzeczy, które można było znaleźć, były odnalezione przeze mnie, a reszta no jakoś tak wyszło, że nie. Dobra, to Bruno gotuje, jak zwykle. To jest człowiek, który się w tym domu zajmuje gotowaniem. Brakuje jeszcze wielu rzeczy w tym miejscu, tak naprawdę. Szczerze mówiąc, zobaczcie, nie mam praktycznie w ogóle wody. To jest wyraźny problem. I teraz tak, z reguły wymieniałem wodę u Franco. Wczoraj wymieniłem u Franco towary za mnóstwo desek i różnych drobiazgów. A zapomniałem o tym, że może mi brakować wody. Możemy również przygotować opał albo z drewna, albo z tych właśnie drobiazgów, albo nawet możemy spalić książki, chociaż z drugiej strony książki doskonale nadają się do zabicia czasu podczas konfliktu i dzięki książkom nasze postaci mogą się czuć odrobinę lepiej w tej prozie wojennej. No tak, dobrze, to spójrzmy. Marko. Czy Marko już tutaj opracował zielarnię? Tak, możemy przygotować papierosy. Dużo papierosów. To są takie papierosy z prawdziwym tytoniem. Możemy zrobić ich całkiem sporo. Zróbmy, może je wymienimy na coś cennego. Na przykład gdzieś w nocy podczas poszukiwań Albo kiedy przyjdzie znowu nasz kolega Franco, z którym się handluje zawsze całkiem nieźle. Bruno już tutaj przygotował opał, ale ciągle brakuje nam wody. W tej chwili no, nie za bardzo jest ją jak pozyskać, więc musimy czym prędzej zrobić coś, o czym kompletnie zapomniałem na samym początku gry. No i teraz też nie mogę <laughs> za bardzo tego zrobić. No, kolektor deszczu, moi drodzy, oczywiście zbiera on deszczówkę i pozwala ją przefiltrować później przy pomocy filtra i daje nam czystą wodę, którą możemy pić na przykład, bądź wykorzystać do destylacji alkoholu i różnych innych rzeczy. Mamy tu również takie rzeczy, które wchodzą w taką sferę komfortu. Tutaj właściwie wszystkie rzeczy po prostu poprawiają warunki bytu naszych podopiecznych. Deskowanie dodatkowo jeszcze nas zabezpiecza przed nocnymi napadami znacznie lepiej. Tutaj mamy rzeczy, które pozwalają nam produkować różnego rodzaju rzeczy, bądź też pozyskiwać na przykład drobne zwierzęta. Budujemy pułapkę, stawiamy ją razem z przynętą gdzieś w którymś pomieszczeniu i jest szansa, że albo w ciągu tego samego dnia, albo w ciągu 3 dni coś tam się na nią złapie. Zupełnie losowo się to dzieje, nie jest tak, że codziennie z rano znajdujemy już świeże mięsko w pułapce, to by było zbyt piękne. Dobrze, ale wróćmy do tego, co mamy na ekranie. Czy coś jeszcze mogę dzisiaj zrobić? Marko tam sobie spokojnie skręca fajki. Jak widzicie, każda postać ma jakąś tam swoją historię, oprócz tego, że one się różnią swoimi unikalnymi jakichś takich unikalnymi cechami, to jeszcze mają jakieś takie swoje opowieści. Dzielą się oczywiście takimi krótkimi wpisami w tych swoich dziennikach, komentującymi z reguły nasze poczynania, ale zdarzają się też takie wpisy fabularne, na przykład tutaj Bruno się rozwodził w dzień 9, są jakieś swoje wspomnienia. Bardzo fajnie to buduje klimat i bardzo fajnie dzięki temu można się jeszcze mocniej wczuć w ten dosyć przygnębiający nastrój. Mamy również podgląd na to, co mamy obecnie w ekwipunku. Na początku dosyć tak bardzo agresywną politykę prowadziłem. Udało mi się nawet zabić jednego zbira żołnierza i zabrać mu karabin. Przy pierwszym podejściu dorobiłem się go dopiero pod koniec gry, także no, mając dopiero kilkanaście dni rozgrywki, tych oczywiście w grze, i posiadać już karabin, no to jest całkiem niezły wynik. Zobaczcie, trójka z moich bohaterów pali, więc mamy tutaj wskazówkę co do liczby wypalanych dziennie papierosów. Gdyby ktoś pił kawę, no to by było ile kawy zużywamy. Mamy opis taki mniej więcej, co nam by się przydało, co już mamy. Jak widzicie, przydałyby się jakieś książki. Tak jak mówiłem, że są one fajnym lekarstwem na tę nudę wojenną.
Tutaj są jakieś uwagi dotyczące bezpieczeństwa, to znaczy, że jeszcze mogę jakieś deskowanie zrobić w chałupce, ale generalnie rzecz biorąc na to przyjdzie jeszcze pora. Na razie jest jeszcze w miarę bezpiecznie, bo ci, którzy przychodzą do nas w nocy po zapasy, no z reguły są gorzej uzbrojeni. To duża zasługa tego karabinu, myślę, że w całym tym skrypcie obliczającym bezpieczeństwo. No dobra, skończmy ten dzień, przejdźmy do nocy i tym razem może gdzieś się udamy w jakieś takie mniej przystępne miejsce. Jak widzicie, teraz część miejsc jest zacieniona. Nie możemy tam dotrzeć, ponieważ w tym mieście cały czas trwa wojna i rebelianci ścierają się z wojskami, nie możemy tam dojść w żaden sposób, więc póki sytuacja się nie uspokoi, tak długo te miejsca będą po prostu poza naszym zasięgiem. No dobra, Marko znowu pójdzie. Może lepiej nie, bo nie wypoczął. Dobrze, to niech idzie Roman, on ma mniej slotów, ale może sobie jakoś poradzi. Dzisiaj Bruno będzie czuwał, Arika jako dziewczyna, że no to niech chłopaki będą dżentelmenami i pozwolą jej odpocząć. Gdzie by się tutaj udać? O tak, plac budowy. To może być bardzo ekscytujące miejsce. Tylko musimy zabrać ze sobą to i to, i to też się może przydać, uwierzcie mi. Dzisiaj wiele nie znajdziemy, ale mam nadzieję, że jakieś cenne rzeczy. Zostało mi tych slotów niewiele w ekwipunku, kiedy zabrałem broń, więc postaramy się brać tylko to, co najcenniejsze. A już byłem tutaj raz, więc od razu wam powiem, że na niższych piętrach pozostawiałem tylko jakieś takie mniej przydatne rzeczy. Wdrapiemy się od razu na górę, no i zobaczymy, co tam nas czeka. Oczywiście ten element walki w This War of Mine, no nie jest on jakiś taki zaawansowany, rozbudowany i tak dalej. Rzekłbym nawet, że potraktowano go trochę po macoszemu, ale myślę, że nie można powiedzieć o nim, że jest jakoś kiepsko zrealizowany. On jest po prostu adekwatny do tego, co jest rdzeniem rozgrywki. Tutaj rdzeniem jest przetrwanie, a nie strzelanie się i no jeśli ktoś marzył o możliwości wymiany ognia niczym w Quake'u, no to zdecydowanie się przeliczy. Troszeczkę nieostrożnie, więc może najpierw zajrzyjmy przez dziurkę od klucza. Co się tutaj dzieje? Czy można sobie spokojnie przejść na drugą stronę albo zeskoczyć tutaj? Jeszcze kawałek pójdę. Tutaj jest jakaś drabina. Będzie bezpieczniej na pewno niż tam zeskakiwać. No i tutaj mamy jakieś rzeczy, które możemy ze sobą zabrać. Spójrzmy. No nic szczególnego, przyznam wam szczerze. Cukier. Cukier można wziąć. On się przyda, kiedy go przetworzymy na alkohol. Najpierw bimber, a później czysty spirytus, no to wtedy o, to jest fajne. To wtedy może się bardziej przydać. Natomiast teraz znalazłem prawdziwy skarb. Mnóstwo jedzenia, które bardzo, bardzo, bardzo się przyda. Mamy mnóstwo jedzenia i jedzenie w tej grze jest bardzo bardzo cenne, szczególnie podczas wszelkiego rodzaju wymian. Lekarstwa również i materiały, z których można pozyskać lekarstwa, więc to wszystko nam się przyda, warto to ze sobą zabrać. No i wygląda na to, że dzisiaj Roman wróci w blasku i chwale do kryjówki, bo znalazł całkiem sporo całkiem cennych rzeczy. Nawet jeśli nie przeznaczonych na sprzedaż, to no, nie ukrywajmy, jedzenie kiedyś się skończy, a zawsze im więcej, tym po prostu lepiej. Opłacało się tutaj przez górę przejść. No tutaj już nic ciekawego, szczególnie nic szczególnego. Możemy zejść na dół, czy tu się jakoś przejdzie tam z powrotem? Oto jest pytanie. O, tu możemy sobie znaleźć jakąś ciekawostkę. Z reguły, o, nawet jest brzydkie przekleństwo. Proszę młodszych użytkowników, żeby nie czytali. Klikam kontynuuj. Na tych notkach czasami możemy znaleźć jakieś wskazówki, gdzie możemy znaleźć jakieś konkretne przedmioty, bądź też są jakieś fabularne, po prostu jeszcze miłe do powiedzenia. Przeszukamy jeszcze te dwa miejsca i ten kwagrans będzie się już, moi drodzy, powoli kończył. Stąd na razie nic nie będziemy brali. A tutaj spójrzmy. No też nic nie będziemy brali, niestety. I ja teraz klikam do wyjścia. Roman sam znajdzie drogę powrotną do domu. Już wiele więcej by i tak nie zabrał. Dajmy mu więc na tym autopilocie zadziałać. A ja dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam serdecznie do zapoznania się z recenzją This War of Mine. 9,5 na 10, czyli bardzo wysoka nota, bo gra jest naprawdę świetna. Cieszy mnie, że to jest polska gra, chociaż absolutnie nie miało to żadnego wpływu na ocenę, ale myślę, że to miało wpływ na cenę. This War of Mine jest naprawdę dostępne gdzieś tam w sieci z różnych źródeł w bardzo przystępnych cenach, także jeśli ktoś ma ochotę, no to wystarczy wysupłać z kieszeni troszeczkę mniej kasy niż zwykle, no i można się już fajnie bawić. Naprawdę to jest gra na wiele takich jesiennych, długich wieczorów. Serdecznie polecam i dzięki za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!